Dzień dobry. Zapraszam Was do gotowego apartamentu w XIX Dzielnicy. To świetna inwestycja zlokalizowana bezpośrednio przy nowoczesnym centrum finansowo-biurowym. Wnętrze reprezentuje lekko amerykański styl. Ogromna, otwarta część dzienna, połączona z w pełni wyposażonym aneksem kuchennym i jadalnią. W głębi mieszkania wyraźnie wydzielona część prywatna z ustawną sypialnią oraz praktyczną łazienką. Pomimo lokalizacji w centrum Warszawy i kończącej się tuż obok budowy, w środku jest niewiarygodnie cicho, co daje poczucie prywatności. Dzięki wysokim oknom, otwartej przestrzeni, jednolitej podłodze i neutralnej kolorystyce to wnętrze długo pozostanie ponadczasowe. Zalet inwestycji w tej lokalizacji nie muszę Wam przedstawiać. Jeżeli chcesz zobaczyć ten apartament na żywo, zapraszam do kontaktu.